Dzisiejszy wieczór spędzamy na pokazie Łukasza Jemioła. Od wielu lat jest pani kojarzona z Łukaszem, od wielu lat znajduje się pani na pokazach. Czy czuje się też pani taką już muzą prawdziwą Łukasza?
Nie, nie czuję się muzą, do muzy mi daleko. <laughs> Nie, czuję się taką bliską osobą Łukasza i ja go traktuję jak swojego takiego przyjaciela, bardzo serdeczną osobę i bardzo ważną dla mnie, dlatego tu jestem i staram się być na pokazach Łukasza, żeby go wspierać, kibicować mu. Oczywiście jest artystą, jak każdy artysta jest też wrażliwy, czasami trochę przewrażliwiony, więc potrzebuje takich pozytywnych ludzi, którzy go dopingują, trzymają go tak na duchu. Więc ja jestem <clears throat> taką osobą, która bardzo dobrze mu życzy. W związku z tym ja wiem o tym, że ten pokaz będzie piękny, będzie wszystko dopięte, jak zawsze Łukasza na ostatni guzik, bo jak zawsze no, wkłada w to dużo serca i daje z siebie na 100%, więc myślę, że i tym razem będzie fantastycznie.
Czy na co dzień również pani dużą uwagę do mody w ogóle przyjmuje? Przywiązuje?
Znaczy, to różnie, to zależy. Wiesz, o 5 rano jak wstaję na plan, mam absolutnie to w nosie i po prostu biorę to, co mam pod ręką, trochę tak po omacku. Ale trochę jest tak, że czasem rzeczywiście lubię tak sama dla siebie mieć takie poczucie, że się wystroiłam. I to nawet mogę wtedy pójść po bułki do sklepu i czuję się wtedy wyjątkowo. I trochę, więc kobiety są różne. To też zależy od dnia, od aury, jaka jest na zewnątrz. Ale myślę, że moda daje dużo satysfakcji.